Witajcie kochani na kanale Szmer Łagodnego Powiewu. Witam Was i zapraszam, żebyśmy wspólnie usiedli i posłuchali słów Ewangelii na środę, a na środę dwudziestego trzeciego, tak, <laughs> lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. A na środę jest przygotowana mm, Ewangelia według świętego Jana, rozdział piętnasty, wersety od jeden do osiem, dobrze nam znana. I najpierw chciałabym, żebyśmy się pomodlili, później przeczytam fragment i podzielę się z Wami moją refleksją na ten temat, na, odpowiadając na pytania, co w tym fragmencie Bóg mówi o sobie, o mnie i do mnie. Oczywiście to będą moje refleksje na ten punkt mojego życia. Także, no właśnie, chcę, chcę otworzyć przed Wami moje serce. Zaczynajmy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Przyjdź, Duchu Święty, po prostu przyjdź, pomóż nam zrozumieć to słowo, pomóż nam w tym słowie zobaczyć, zobaczyć Ciebie, zobaczyć Boga w Trójcy Jedynego, jaki jest, jakie są Jego zamiary, pragnienia, jak On nas widzi, co nam chce powiedzieć o sobie. Przyjdź, Duchu Święty, właśnie pomóż nam zobaczyć takie kto, to i usłyszeć to, co Bóg nam chce prawdziwie przekazać. Nie tak, jak my sobie wyobrażamy. Pomóż nam nie oceniać Boga po ludzku, nie patrzeć na Niego przez pryzmat ludzki, ale właśnie spojrzeć na Niego przez pryzmat Boży. Do tego bardzo potrzebujemy <laughs> Twojej pomocy. Proszę Cię o takie światło, taką mądrość, taką otwartość dla nas. Amen. <clears throat> Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: Ja jestem prawdziwym krzewem winnym, a Ojciec mój jest tym, który uprawia.
Każdą latorośl, która we mnie nie przynosi owocu, odcina, a każdą, która przynosi owoc, oczyszcza, aby przynosiła owoc obfitszy. Wy już jesteście czyści dzięki słowu, które wypowiedziałem do was. Trwajcie we mnie, a ja będę trwał w was. Podobnie jak latorośl nie może przynosić owocu sama z siebie, jeżeli nie trwa w winnym krzewie, tak samo i wy, jeżeli we mnie trwać nie będziecie. Ja jestem krzewem winnym, wy latoroślami. Kto trwa we mnie, a ja w nim, ten przynosi owoc obfity, ponieważ beze mnie nic nie możecie uczynić. Ten, kto we mnie nie trwa, zostanie wyrzucony jak winna latorośl i uschnie. I zbiera się ją i wrzuca do ognia i płonie. Jeżeli we mnie trwać będziecie, a słowa moje w was, proście o cokolwiek chcecie, a to wam się spełni. Ojciec mój przez to dozna chwały, że owoc obfity przyniesiecie i staniecie się moimi uczniami. Oto słowo Pańskie. I kochani, no myślę, że znany nam fragment, tak, <laughs> że wiemy. Ja przynajmniej dla mnie znany, okej, okej, wiem, wiem, co będzie następne, okej. A dzisiaj właśnie myśląc, starając się właśnie podjąć refleksję, co, co Bóg mówi o so- dla mnie, oczywiście to jest moja indywidualna, co Bóg mówi o sobie, o mnie i do mnie. I powiem Wam, że wcześniej, czytając to wcześniej właśnie na mojej drodze duchowej, to patrzyłam na ten fragment przede wszystkim pod kątem, okej, jak nie będę grzeczna, to Pan Bóg mnie odetnie i uschnę i wrzuci do ognia, czyli do piekła. I takie po prostu takie lękowe, no to, to było moje. Jeszcze troszkę mi z tego zostało ta, y, takie patrzenie na Boga jako no takiego egzaminatora, takiego hmm, sędziego, tak, który patrzy, tak, co zrobię dobrze, co nie zrobię dobrze i wtedy ciach. <laughs> A dzisiaj, no, od dłuższego czasu też chcę, chcę się z Wami podzielić taką refleksją, co dzisiaj, Panie, gdzie tu jest dobro? Gdzie tu jest pra-, gdzie tu jesteś prawdziwy Ty w tym fragmencie, co do mnie chcesz powiedzieć? I dzisiaj usłyszałam te słowa, że jest mnóstwo w nich, w tym, w tym fragmencie o życiu, o owocowaniu, o obfitości, o tym, o oczyszczeniu, tak, żeby przynosić owoc, o takim wzroście. Ogrodnik naprawdę chce i krzew winny naprawdę chce, żeby latorośle przynosiły owoc, żeby rozrastać się, żeby wzrastać, żeby, żeby właśnie owocować i żeby były, żeby rzeczywiście dawać, dawać życie, dawać wzrost, inwestować, by dzielić się swoim życiem. I przy, tak jakby przyszła mi do głowy właśnie taka myśl o, właśnie o Bogu, tak, że On jest, co Bóg mówi o sobie, że On wszystko, co czyni, to po to, żebyśmy przynosili owoc, że pragnie, a owocem jakoś tak o, o życiu jest, nie? Że kto trwa w krzewie, ten, ten ma życie, ten rośnie i że ten owoc obfity, czyli taka jak dla mnie pełnia życia, że o, jemu tak bardzo zależy, że Bóg Ojciec uprawia, że i krzew winny dzieli się swoimi sokami, swoimi siłami witalnymi, czerpie z korzenia, żeby przekazać latoroślom swoje życie, żeby one mogły rosnąć, rozwijać się, właśnie owocować tak w pełni, dojrzewać na słońcu. I ten obraz Boga Ojca, który uprawia, no właśnie odwołam się do tego, tak mi się to skojarzyło, jak w domu obcinałam winogrono i też, i też obcinałam te suche gałęzie, te, które uschły w zimie, te, które po prostu były pędami takimi, które, no, z których już nie powstaną owoce.
Więc no właśnie mam gdzieś taką, to, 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 że tak się dzieje, to właśnie to jest naturalne, to nie jest nic złego, że ogrodnik uprawia, że tak jak ja obcinałam te suche, które nie przynoszą życia. I co Bóg mówi o mnie? I to przeszło mnie, prze, ym, przeniosło mnie do takiej refleksji, żeby popatrzeć na siebie jako na winną latorośl. Yy, że to jest obraz, opis o mnie. Yy, że nie o wszystkich ludziach, ale o mnie, że właśnie jestem taką latoroślą i, i że Bóg pragnie, abym w pełni przynosiła owoc. Bóg pragnie, jak dla mnie owoc to jest <clears throat> pełnia i radość życia. To jest, no właśnie, z winogron. Jak one dojrzewają, to one są takie słodkie. Cieszą oko, bo pięknie wyglądają też. Robi się wino, które no, nawet sam Pan Jezus pił, rozradowywał serce. Więc obraz takiego, takiej latorośli, która przynosi owoc, która też jest, no właśnie, ma, żyje w pełni. Pomyślałam, co Bóg mówi o mnie, że to jest Jego pragnienie dla mnie, że On mnie tak widzi, że pragnie, żebym przynosiła owoc, widzi mój potencjał, widzi, co mogę, co chcę, jakie są możliwości, jeżeli da mi życie, jeżeli będę zakorzeniona w Nim, czerpać od Niego ufność, miłość, mądrość. I ten obraz, co Bóg mówi właśnie o mnie, tak, że tak, tak odniosłam do siebie, że ja jestem taką winną latoroślą. I co Bóg mówi do... Aha, no i właśnie, i też we mnie są takie rzeczy, które nie przynoszą owocu, które gdzieś uschły pod wpływem jakichś trudnych rzeczy, albo gdzieś moje na przykład samokrytyka, albo ocenianie innych, albo gdzieś hmm, fałszywy obraz Pana Boga, fałszywy obraz siebie, gdzieś takie myśli, nie, ja sobie nie poradzę, albo jestem taka i taka. To, to są takie gałęzie, które nie przynoszą owocu, które są właśnie uschnięte, które hmm, no których też ani ja nie chcę, nie są dobre dla mnie, dla tej latorośli, ani też Bóg nie chce. I jakiś to jest obraz właśnie o mnie, że Bóg, który uprawia, oczyszcza, pragnie, pragnie usunąć, obciąć we mnie te części, które nie przynoszą mi życia, które nie, nie pozwalają, abym w pełni cieszyła się życiem, abym właśnie w pełni cieszyła się życiem, czyli słodyczą życia, doświadczała tej słodyczy życia, radości, pełni. Takiego, tak myślę o tych winogronach, takiego dojrzewania, dawania też radości innym, sobie. I bardziej myślę, jak obcinałam te suche gałęzie, to one, to też je obcinałam, bo one mogły wykuć oko. <laughs> One były też niebezpieczne dla innych. Więc tak sobie pomyślałam, że Pan Bóg oczyszcza też mnie, bo te takie miejsca we mnie, które nie przynoszą owocu, właśnie ten samokrytycyzm, ocenianie, porównywanie się. Mm. No na razie, no w tym momencie oczywiście jest więcej, ale przychodzi to mi do głowy, więc na tym się zatrzymam. To, no to one mogą wykuć <laughs> oczy mnie i innym, po prostu no skrzywdzić mnie i innych. Właśnie porównywanie, że to nie jest, to nie przynosi owocu, to nie jest nikomu potrzebne, naprawdę, moje porównywanie się, czy przynosi dobro na świat, czy moje samokrytycyzm. Nie mówię o takim zdrowym patrzeniu na siebie i weryfikacji, zastanowieniu się, autorefleksji, ale takiej no samokrytycyzmie, no. No właśnie, jakbym pozwoliła samokrytycyzmowi działać, no to bym nie miała tego kanału. Nie mówiłabym do Was. A daje to mi życie, daje to mi radość, że mogę mówić. I co Bóg mówi o mnie, do mnie? Dzisiaj mam takie jedno zdanie. Czy pozwolisz? Czy pozwolisz mi uprawiać Ciebie? Odcinać to, co jest suche, raniące, które rani nawet Ciebie, nie przynosi owocu?
Aby zaopiekować się tym, aby to, co przynosi życie w pełni, mogło się kształtować, dojrzewać, aby wszystkie siły witalne właśnie poszły w to, co jest dobre, w te owoce. Czy pozwolisz? Amen. Z tym pytaniem zostawiam siebie, zostawiam Was. Duchu Święty, dziękuję. Kochani, przytulasy i do usłyszenia.